Czy czujesz, że coś w twoim życiu utknęło? Że dni mijają, a ty tkwisz w miejscu, jakby otaczająca rzeczywistość była jak mur nie do przebicia? Neville Goddard, wielki mistrz manifestacji i wizjoner, odkrył sekret, który daje ci klucz do zmiany swojego życia. Jego słowa są jak latarnia w ciemności. Jeśli częściej przyjmiesz uczucie spełnienia swojego pragnienia, będziesz panem swojego losu. To nie jest metafora. To nauka. To praktyka. To magia myślenia. Dlaczego tutaj jesteś? Prawdopodobnie słyszałeś o takich pojęciach jak manifestacja, prawo założenia czy siła wyobraźni. Może próbowałeś zrozumieć, dlaczego jedni osiągają swoje cele z łatwością, a ty wciąż czekasz. To, co zaraz usłyszysz, nie jest przypadkowe. Być może nadszedł czas, byś zrozumiał, jaką potęgą dysponujesz. Zastanów się, czy wierzysz, że istnieje siła, która może przekształcić twoje pragnienia w rzeczywistość. Neville Goddard twierdził, że ta siła nie jest gdzieś na zewnątrz, ona jest w tobie. Twoja wyobraźnia tworzy twoją rzeczywistość. Te słowa są esencją nauk Neville'a. Co to znaczy? Twoje życie, twoje doświadczenia, to, gdzie jesteś w tej chwili, wszystko to jest odbiciem twoich myśli i przekonań. Kiedy zrozumiesz, że świat zewnętrzny jest tylko cieniem tego, co nosisz w sobie, zaczynasz rozumieć potęgę własnego umysłu. Wyobraź sobie, że twoje życie jest płótnem, a twoje myśli pędzlem. Co malujesz każdego dnia? Czy obrazy, które tworzysz, są pełne marzeń, spokoju i miłości? A może dominują na nich strach, zwątpienie i brak wiary w siebie? Goddard mówił jasno, przyjmij uczucie spełnienia swojego pragnienia. Nie marz tylko o tym, co chcesz, poczuj, że już to masz. To uczucie jest paliwem, które napędza manifestację. Prawo założenia jest jak niewidzialne nici, które łączą twoje myśli z rzeczywistością. Twoje założenia, czyli przekonania o tym, co jest możliwe, są fundamentem twojego życia. Jeśli wierzysz, że sukces jest dla innych, ale nie dla ciebie, to tak właśnie będzie. Ale jeśli założysz, że jesteś godzien, że już jesteś w miejscu, o którym marzysz, wszechświat zacznie przekształcać się na twoją korzyść. Zapytaj siebie, jakbym się czuł, gdybym już miał to, czego pragnę? Nie pytaj, czy to możliwe. Przyjmij to. Poczuj to. Wyobraź to sobie z całą intensywnością.
Kiedy byliśmy dziećmi, świat był pełen magii. Pytałeś, czy mogę dotknąć gwiazd. Wierzyłeś, że wszystko jest możliwe. Ale potem dorastamy. Świat mówi nam, że życie to trudności, że marzenia są naiwne. Tracimy tę pierwotną zdolność do kreacji. Neville Goddard przypomina nam, że ta magia nigdy nas nie opuściła. Ona jest w nas, czeka, aż ją odkryjemy na nowo. Neville podkreślał, że to, co czujesz, jest kluczowe. Twoje emocje są jak sygnał radiowy, który wysyłasz do wszechświata. Jeśli twoje uczucia są pełne lęku, wątpliwości i braku, to właśnie to przyciągasz. Ale jeśli nauczysz się żyć w uczuciu spokoju, radości i spełnienia, wszechświat odpowie na to w harmonijny sposób. Nie wystarczy myśleć o swoich celach. Musisz poczuć, jakbyś już tam był. Neville mawiał, uczucie jest sekretem. Zastanów się teraz, jakie uczucia nosisz w sobie każdego dnia? Czy dominują w tobie radość i wdzięczność, czy może frustracja i niepokój? Goddard nauczał, że wizualizacja jest kluczem. Ale nie patrz na swoje pragnienie jak na film, w którym jesteś obserwatorem. Wchodź w swoje marzenie jak aktor. Wyobraź sobie, że siedzisz za kierownicą swojego wymarzonego samochodu. Poczuj, jak twoje dłonie dotykają kierownicy. Usłysz dźwięk silnika. Poczuj zapach wnętrza. Zaangażuj swoje zmysły. Im bardziej realne stanie się to w twojej wyobraźni, tym szybciej zacznie się manifestować w rzeczywistości. Goddard mówił, że życie w końcowym rezultacie oznacza, że musisz zacząć działać, jakby to, czego pragniesz, już było twoje. Chcesz lepszej pracy? Zacznij zachowywać się, jakbyś już ją miał. Podejmuj decyzję z perspektywy osoby, która już osiągnęła swój cel. Twoje codzienne działania muszą odzwierciedlać tę nową rzeczywistość. Manifestacja nie jest natychmiastowa. Wszechświat działa w swoim czasie. Twoim zadaniem jest wierzyć. Jak mówił Neville, nie pytaj, jak to się stanie. Zaufaj, że wszechświat znajdzie sposób. Jeśli w przeszłości coś cię zraniło lub ogranicza, przepisz to w swojej wyobraźni. Wyobraź sobie, że daną sytuacja zakończyła się inaczej. Twoja podświadomość zmieni jej wpływ na twoją teraźniejszość. Stań się twórcą swojego życia. Twoje życie nie jest przypadkiem. Każda myśl, każde uczucie, każde działanie to kroki na drodze do spełnienia. Jeśli dziś zaczniesz żyć zgodnie z prawem założenia, twoje życie zacznie zmieniać się szybciej, niż sądzisz. Neville Goddard dał ci narzędzie, które może otworzyć przed tobą nieskończone możliwości. Co z nim zrobisz? W co dzisiaj uwierzysz? Pamiętaj, twoje życie jest twoim dziełem.
Ty jesteś twórcą. Zacznij tworzyć już teraz. Jeśli wierzysz, że jesteś twórcą, te słowa mogą stać się Twoim pierwszym krokiem ku zmianie, pierwszym aktem świadomego tworzenia nowego, piękniejszego rozdziału w Twoim życiu. Odważ się postawić ten krok i zacznij pisać swoją historię na nowo. Napisz w komentarzach. Jestem twórcą, moja transformacja zaczyna się teraz.